Kiedy zatem powstał najstarszy plan Warszawy? 1641 rok. To wtedy powstał najstarszy znany nam plan Warszawy. Varsovia Mazoviae Caput et Regia, czyli Warszawa, stolica Mazowsza i Królestwa. To jest jego oryginalna nazwa, a jego autorem jest Izrael Hoppe, pochodzący z Elbląga dziejopisarz i kartograf. Oryginał tego planu przechowywany jest obecnie w Archiwum Państwowym w Gdańsku, a ja uzyskałem swoją kopię dzięki uprzejmości Archiwum Państwowego w Warszawie.
Daj znać w komentarzu, czy znasz plan Hoppego i obserwuj nasz profil po więcej ciekawych treści z Warszawy i nie tylko. A pełną wersję filmu o tym planie znajdziesz na naszym kanale YouTube Poland on Air.
Tak naprawdę plan Hoppego rodzi więcej pytań niż odpowiedzi. No bo przede wszystkim, po czym poznać, że tutaj na tym planie mamy akurat Warszawę? No raczej nie po układzie ulic, bo żadne ulice w Warszawie w ten równoległy sposób nie odchodzą. Dopiero kiedy się przyjrzymy, widać, że tu jest ten kształt Starego Miasta, ale bardzo uproszczony. Właściwie Stare Miasto jest tu pokazane jako prostokąt, kiedy dobrze wiemy, że ono ma kształt raczej takiej łezki. No i tutaj po tym ogólnym układzie ulic krakowskiego Przedmieścia, Wisły, można dopiero dojść do tego, że to jest Warszawa.